Dobrze, moi drodzy, tytułem wyjaśnienia a propos kątów do tego pierwszego zadania, kiedy mówiliśmy sobie o definicji płaszczyzny według Euklidesa, tam pojawiło się takie stwierdzenie, że wszystkie kąty proste są przystające. Co to oznacza, to wszystkie kąty proste są przystające? Ano, jeśli narysujemy sobie taki kąt prosty, tak, to ten kąt prosty jest przystający na przykład do takiego kąta prostego. Tak? Co to w praktyce oznacza? No moi drodzy, w praktyce oznacza to to, że ten kąt, nazwiemy go sobie alfa, i teraz kąt, jaki jest tworzony między tą a tą linią, to jest dokładnie ten sam kąt. To mniej więcej tyle oznacza. Zrobię trochę większy rysunek, żeby lepiej to wyjaśnić. No i za chwilę tam pokażę, o co chodzi z tymi kątami w tamtym zadaniu. Lepiej wyjaśnimy sobie. Moi drodzy, to jest ten nasz kąt, ten sam, prosty, tylko że większy narysowany. I tu wrysujemy sobie o, coś takiego, coś takiego. Tu jest kąt prosty i tu, moi drodzy, linią przerywaną sobie przyciągnę. Jeśli, moi drodzy, to jest prostopadłe do tego, a to jest prostopadłe do tego, to kąt, jaki się tworzy tutaj, tak, ten kąt alfa, to jest dokładnie ten sam kąt, który jest tutaj. Moi drodzy, zobaczmy, co się stanie, jak przesuniemy nieco ten kąt w inne położenie. Tak, tu go wrysowałem. Tak. O, na przykład w takie położenie, tak? To ten kąt i ten kąt beta to są dokładnie te same kąty. Gdybym narysował kolejny kąt, tak, tutaj w tym miejscu i pokazał, jak się obraca, to zobaczcie, ta przyprostokątna zbliża się do tej przyprostokątnej, a ta przyprostokątna zbliża się do tej przyprostokątnej, tak? To jest ta cała tajemnica tych wszystkich kątów prostych są, że są przystające. Dobra, co dalej, moi drodzy, jeśli chodzi o, o te kąty, jak te kąty się przenoszą? Ano, jak narysujemy sobie kwadrat, Tak. I narysujemy sobie przekątną tego kwadratu. To w przypadku kwadratu ten kąt i ten są jednakowe, tak? I to jest alfa, i to jest alfa, ale pod warunkiem, że to jest kwadrat, czyli to i to, tak? Zatem ten kąt i ten kąt to też są kąty alfa. O. A co się dzieje w prostokącie? A w prostokącie już jest troszeczkę inaczej. Teraz, moi drodzy, narysujemy prostokąt. Sergiuszowi będą się podobały proste linie. Tak? Jeśli ten kąt nazywa się alfa, to ten kąt też nazywa się alfa. Jeśli ten kąt nazywa się beta i jest różny od alfa, to ten kąt też jest beta. Teraz, moi drodzy, jeśli pociągniemy sobie krawędź górną w tę stronę i przeciągniemy sobie tą przyprostokątną, to ten kąt alfa, ten i ten kąt alfa to są dokładnie te same kąty, tak? To są dokładnie te same kąty. Jeśli teraz do tej prostej dorysujemy sobie prostą, która jest do niej prostopadła. O, tu jest ten kąt prosty, tak? To ponieważ to jest prostopadłe do tego, a to jest prostopadłe do tego, tu można sobie tą krawędź też przedłużyć, tak? To ten kąt nazywa się alfa i ten kąt tutaj też nazywa się alfa. To jest dokładnie ten sam kąt. A jeśli tu jest alfa, to ten kąt nazywa się beta, tak? I ten kąt nazywa się beta. To jeśli te się nazywają beta, to i ten jest beta. Na przemian są alfa i beta. No dobra, ale jak się to ma do naszego zadania, żeby tam zrozumieć z tymi kątami przykład. Ano, moi drodzy, mieliśmy tę naszą pryzmę, tak? Ścianka naszej pryzmy. Tu narysujemy sobie naszą kulkę. O.
No i teraz ta pryzma tu przechodzi, tak? Tutaj są te punkty styku. Tu będzie punkt A, a tu będzie punkt B. Teraz jeśli narysujemy kąty, to może tak narysuję tutaj o linię poziomą do tego naszego narożnika. No dobra, i tu jest kąt alfa, a tu będzie kąt beta. Tak? Tu będzie kąt beta. Teraz tak, ponieważ to jest styczne do okręgu, tak? Ta prosta jest styczna do tego naszego okręgu, do tej naszej kulki, to jeśli narysuje się prostą, która jest prostopadła do tej stycznej, do tego naszego okręgu, jak narysuje się tą prostą prostopadłą, to ta prosta prostopadła przechodzi przez środek okręgu, jeśli to jest porządnie zrobiony rysunek. Teraz tak, moi drodzy, tutaj jest kąt prosty, ten, tak? Teraz zwróćcie uwagę. Jeśli to jest kąt alfa, a to jest prostopadłe do tego, to teraz jeśli o, to jest prostopadłe do tego, to zobaczcie, tak jakby się ten kąt prosty obracał, tak? Jak tu maleje alfa, to tak samo maleje o tutaj ten kąt. I to jest dokładnie ten sam kąt alfa, który mamy w naszym zadaniu, tak? Teraz, moi drodzy, jeśli narysuję prostą, która jest prostopadła do tej stycznej, do naszego okręgu, to ta prosta prostopadła do stycznej do okręgu musi przechodzić, moi drodzy, jak to jest porządnie rysunek zrobiony, to musi przechodzić tutaj przez ten punkt, tu musi być kąt prosty, tak? A w związku z tym ten kąt i ten to są dokładnie te same kąty. Tak na wszelki wypadek jeszcze narysuję jedną rzecz, tak? Jeśli tutaj mamy dwie proste, a, innymi słowy, o, dwie proste, które się przecinają. I tu jest kąt alfa, tak? I narysuję sobie kolejną prostą i kolejną prostą narysuję. To ten kąt, ten kąt i ten kąt to jest cały czas ten sam kąt. A dlaczego? A dlatego, że jak sobie przedłużymy tę prostą i tę prostą, tak? To widać, że one się zbiegają w tym samym miejscu. Oczywiście długości odcinków są różne, ale kąty są dokładnie jednakowe. No i moi drodzy, jeśli przedłużymy tę prostą Tak. I przedłużymy tę prostą. No to widać dokładnie cały czas ten sam kąt. O. To jest cała tajemnica tych naszych kątów. Jak będzie trzeba, będę rysował dalej. Dziękuję.